Hej, hej. Pytałem Was o temat na kolejnego vloga i bodajże Piotr Szychowski podrzucił temat, żeby pogadać trochę na temat kolekcjonerskich edycji gier. Do kolekcjonerek mam podejście dosyć... Oj, muszę inaczej usiąść. Mam podejście dosyć ambiwalentne, słuchajcie, ambiwalentne różne. Mam parę kolekcjonerek, akurat wygrzebałem z szafy, żeby Wam pokazać Assassin's Creed 3. Część tych kolekcjonerek unboxingi są u mnie na kanale. <clears throat> Także można zobaczyć. Część z niektórych tych kolekcjonerek, których są unboxingi na kanale jeszcze tam, nie wiem, sprzed 4 lat albo 5 nawet, to już nie mam, ponieważ sprzedałem je. Natomiast dyskusja z Piotrem Szychowskim była w kontekście kolekcjonerki do Mass Effecta. Ponieważ Mass Effecta 2 i 3, jedynki jakoś nie było mi dane, Mass Effecta 2 i 3 mam w wersjach kolekcjonerskich. No i oczywiście zastanawiam się, czy nie kupić sobie Mass Effecta Andromedy w wersji kolekcjonerskiej. No ale tutaj mnie uderzyło, że wersja kolekcjonerska Mass Effecta, najnowszego, Andromedy, <clears throat> będzie sprzedawana, znaczy będą dwie wersje, jedna z jakimś tam modelem tego samochodziku, tak, nie pamiętam jak on się nazywał, druga ma być z modelem tego samochodziku, ale zdalnie sterowanym. No i oczywiście poza tym jakieś tam jakaś książeczka, jakieś artbooki, wiecie, no jak to w kolekcjonerkach. Natomiast to, co jest najciekawsze, to to, że ta kolekcjonerka Mass Effect Andromeda będzie dostępna bez gry. Tak, co jest dla mnie lekko szokujące, ale rzeczywiście tak, będzie dostępna bez gry. Grę będzie można sobie kupić osobno. No i z jednej strony jest to posunięcie dziwne, z drugiej strony jakby oczywiste, dlatego że dzięki temu nie muszą robić kilku kolekcjonerek, tak, na PC-ta, na Xboxa, na PlayStation. No i jakby jest super, tak, no bo kupuję sobie zabawkę, kolekcjonerkę i kupuję sobie grę, dlatego że gra też będzie w paru wersjach, będzie ta jakaś tam najprostsza, jakaś tam Digital Deluxe też, o właśnie, mogę mieć na przykład kolekcjonerkę fizyczną, natomiast grę w wersji cyfrowej. Też jest jakieś to ciekawe rozwiązanie. Natomiast słuchajcie, ja mam, dlatego wziąłem kolekcjonerkę. Kolekcjonerki nigdy nie zdarzyło mi się kupować, że tak powiem, za pełną cenę. Tak, zazwyczaj czekam, aż one trochę stanieją. Mam asasynów sporo w kolekcjonerkach, chyba z wyjątkiem, znaczy od Assassin's Creed Revelations, tak, od Assassin's Creed Revelations z wyjątkiem Z wyjątkiem Unity, wszystkie asasyny, jakie miałem, były w kolekcjonerkach. Oczywiście tam Revelations to już sprzedałem, zdaje się, <clears throat> dosyć dawno temu, natomiast miałem rzeczywiście kolekcjonerkę. I nigdy nie kupuję kolekcjonerek za pełną cenę, dlatego że uważam, że jest to, no, znaczy jakby wartość przedmiotów, ja rozumiem, że to jest wartość kolekcjonerska i że tego się nie da tak w 100% przeliczyć na pieniądze, no ale wartość przedmiotów jest nieadekwatna do ceny, tak jak na Ultimie, <clears throat> czasami na Ultimie poluję na kolekcjonerki i rzeczywiście bardzo często się zdarza, że na przykład, nie wiem, wersja normalna gry kosztuje, nie wiem, 150, a 170 kosztuje wersja kolekcjonerska. Tak, no to wtedy why not? Teraz na przykład na Ultimie widziałem Assassin's Creed Syndicate w wersji tej z figurką. Ja mam tą wersję bez figurki. Także, ale nie będę kupował drugiej kopii Assassin's Creed Syndicate tylko po to, żeby, wiecie, tylko po to, żeby mieć figurkę, dlatego że figurek nie zbieram, o tym to jest w ogóle temat na osobny materiał, to się tyczy również figurek Star Warsowych. No, ale słuchajcie, no to jest tak. Edycja kolekcjonerska jest dla wydawcy, czy dla, no dla, nawet nie dla dewelopera, dla wydawcy jest, a tym bardziej jeszcze cyfrowa edycja kolekcjonerska jest świetną okazją do wyciągnięcia większej ilości pieniędzy od twórcy, tak? No bo słuchajcie, normalna gra na premierę kosztuje, nie wiem, 200 zł, kolekcjonerska kosztuje 350. I oczywiście nie mówię o kwestiach, że jest figurka, chociaż ta figurka, no to też umówmy się, ona 100 zł warta nie jest, bo zazwyczaj, znaczy pomijam oczywiście kolekcjonerki, tak, za tam, nie wiem, 1000 zł czy 500 zł kolekcjonerkę Gears of War, gdzie ta figurka jest, wiecie, taka fest. Ale no, co poza, ja sobie przypomnę chętnie, otworzę jeszcze raz tą Assassin's Creed'a i co my tutaj mamy? Zakładkę do książki. Tak? No umówmy się, kartonikowa zakładka do książki jest to gówno nad gównami. Tak? Bo jest to kartonik, tak? Ile to jest warte? 10 groszy? No nie więcej. Mamy tutaj jakieś, tego nie będę pokazywał, bo zdaje się, ja ich nawet nie wykorzystałem. Tak? Jest jakaś książeczka z kodami na zawartość cyfrową. Tak? Zawartość cyfrowa też jest genialną rzeczą, dlatego że na przykład można podnieść cenę, znaczy, bo zazwyczaj te dodatki, tak, to tutaj, które są w tych cyfrowych edycjach kolekcjonerskich, to nie jest, nie wiem, dodatkowa na 4 godziny misja, tak, w grze. To jest, nie wiem, nowe ubranie dla Ezio, czyli jest to chwila pracy, które jest bardzo podobne do jakiegoś, które on ma, tylko na przykład w innych kolorach. Tak? Czyli jest to chwila pracy grafika, czy tam modelarza 3D. Więc też jakby koszt minimalny.
Takie oświetlenie chyba z tyłu nie działa na mnie za korzystnie, bo wyglądam, jakbym miał straszne zmarszczki. No, trudno, ale mamy takie, jakie mamy. Tutaj sobie muszę lampę powiesić z przodu. No jest oczywiście jakiś tam Uplay Passport, też chyba niewykorzystany. No i co dalej? I mamy tutaj, czy tutaj był soundtrack? Nie, nie był soundtrack, bo bym go trzymał. Bardzo fajny książeczka, tak, która jest bardzo ładnie poskładana z takimi, zresztą no ja nie chcę, żeby to był unboxing, tak? Wziąłem pierwszą kolekcjonerkę z półki, jaką mam. No ale taki bardzo fajny zeszyt, ale też treści to tutaj nie ma za bardzo. Jeśli oni tego wydrukowali, nie wiem, z 1000, to produkcja czegoś takiego, jakby technicznie produkcja, bo nie mówię skład i tak dalej, no to mogła kosztować z 8 zł. Tak? Do tego mamy mieszek taki, to nawet nie jest skóra, to jest jakiś zamszyk, tak? On ma udawać skórę. I medal asasynów, medal, z tego co widzę, to jest chyba nawet metalowy, tak? Czyli jakiś odlew, czyli tak naprawdę to ma, no i może to, tak? Ma jakąś większą wartość produkcyjną, tak? No bo to trzeba uruchomić jakąś linię, jakąś sztancę, która będzie te medale odciskała, bo tak naprawdę, no jest zimny, to jest i ciężki, to jest metal, to nie jest jakiś kawałek plastiku. No tak, no co nie zmienia faktu, że jakby produktów tutaj w tej kolekcjonerce mamy za, powiedzmy, nie wiem, koszty produkcji tych wszystkich dodatkowych rzeczy 30 zł. Natomiast kolekcjonerka kosztuje, nie wiem, na przykład 150 zł więcej niż normalnie gra, tak? Więc no tam jeszcze oczywiście inne pudełko i tak dalej, i tak dalej. Natomiast do czego zmierzam? Że kolekcjonerka jest najlepszą metodą ze strony producenta, jest to najlepsza metoda do, że tak powiem, sprzedawania powietrza, tak? Bo kupujesz coś, co jest jakby coś, co podnosi wartość, ale niematerialnie, tak? Odłożę. Ale żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja nie twierdzę, że kolekcjonerki są złe, dlatego że kolekcjonerki są kupowane przez największych fanów marki. Z drugiej strony patrząc. Są kupowane przez największych fanów marki, w związku z tym, no, fajnie jest tych największych fanów marki uhonorować w jakiś sposób. No i oni zostają uhonorowani, dostają, nie wiem, plakat, który sobie mogą powiesić, dostają, nie wiem, no, soundtrack na płycie, co się rzadko zdarza ostatnimi czasy i Tak? I jest to, no ale właśnie jeśli myślimy takimi kategoriami tylko finansowymi, to jakby wartość pieniądza się nie do końca przekłada. Ale oczywiście żyjemy w takich czasach, że, znaczy może nie, nie w takich czasach. Słuchajcie, chodzi o to, że gry nie są produktem pierwszej potrzeby. Tak? Jeśli nie zagram w grę, to nie umrę z głodu. W związku z tym tutaj cena jakby... Cena nie gra roli inaczej. Znaczy, jeśli cię nie stać, to nie kupujesz kolekcjonerki. Jeśli cię nie stać, to nie kupujesz gry, tak? To nie jest tak właśnie, że jak nie zagrasz, to umrzesz z głodu na przykład, bo to nie jest produkt pierwszej potrzeby. Zatem można tutaj kształtować cenę dosyć dowolnie. Natomiast oczywistym jest, że gracze się zastanawiają, no nie wiem, że kolekcjonerka tej gry za takie same pieniądze była bogatsza niż kolekcjonerka tej gry, która za takie same pieniądze była biedniejsza, powiedzmy. I myślę, że dzięki temu, co się powoli dzieje, to znaczy, że można kupić kolekcjonerkę bez gry, jakby trochę zmniejszamy te porównania, tak? To takie jakby narzekanie, że za pieniądze dostajemy mniej albo dostajemy więcej, prawda? Dlatego, że mogę sobie kupić kolekcjonerkę, jest w przypadku Mass Effecta ma być w dwóch wersjach, tańszą albo droższą, i do tego mogę kupić na przykład najtańszą wersję gry, żeby nie kupować gry, która ma tam, nie wiem, milion dodatkowych, wiecie, nieśmiertelnik dla Sheparda. Znaczy akurat w Mass Effect Andromeda nie będzie Sheparda, no ale jakby rozumiecie, o co chodzi. Tak? I jest przy tym trochę zachodu, bo trzeba dokonać dwóch zakupów. Trzeba kupić grę i trzeba kupić kolekcjonerkę. Natomiast jakby jest to chyba wygodniejsze z punktu widzenia użytkownika tak do końca. No i wiecie, znika problem, że mówicie, nie wiem, dziewczynie albo mamie, albo komuś tam, że chcecie dostać pod choinkę kolekcjonerkę Mass Effecta, powiedzmy, znaczy akurat Mass Effecta pod choinkę się nie da, ale no bo wychodzi po świętach, ale powiedzmy, chcecie dostać kolekcjonerkę jakiejś gry, macie Xboxa, dostajecie kolekcjonerkę, która jest, nie wiem, na PlayStation. Tak? Albo na peceta, no bo była tańsza, no bo zazwyczaj te na peceta są tańsze. Tak? No i ale mamo, ja mam inną, ja gram na konsoli, no ale no przecież figurka jest taka sama. <laughs> No i wiecie, a tak możecie sobie sami kupić grę w wersji cyfrowej na przykład, jak macie ochotę, albo w wersji pudełkowej, tą najtańszą, i do tego dostać kolekcjonerkę na przykład pod choinkę. Świetne rozwiązanie.
Były przecież najdroższa kolekcjonerka chyba jaka była, o jakiej słyszałem, to był jeden egzemplarz i to było chyba 1 000 000 funtów kosztowało i to była kolekcjonerka gry Dying Light. Dostawało się oczywiście koszulkę z podpisami twórców, dostawało się grę, dostawało się jakieś tam dodatki do tej gry i tak dalej, i tak dalej, ale dostawało się też kawałek ziemi w Wielkiej Brytanii i wybudowany tam na życzenie bunkier przeciw zombie. Schron przeciw zombie. Także kolekcjonerki też mogą być i tego typu. No i widzicie, no takie jest, czasami masz takie wrażenie, że chcesz mieć tą kolekcjonerkę, chcesz mieć tą kolekcjonerkę, kupujesz tą kolekcjonerkę i potem, no super. Czterostronicowa książeczka. Ja tak mam zazwyczaj. Strasznie się napalam na te asasynowe, a potem okazuje się, że na przykład wartościowy jest tylko soundtrack na płycie jako taki kolekcjonerski, no bo i tak posłucham go przez internet, bo nie mam napędu optycznego w komputerze w tej chwili. Natomiast no, cała reszta jest taka, żeby była, ale jest to fajne na prezent, więc, bo jest to coś więcej niż zwykła gra. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś kolekcjonerki, czy kupujecie, czy jakie macie do tego w ogóle podejście. Trzymajcie się. Pa, pa.